A, Stemplowski, oczywiście. Proszę bardzo. Przepraszam, pod światło wiadomo, że się nie rozpoznaje. Ryszard Stemplowski, profesor. I przepraszam za swoje konferencjerstwo, które nie wychodzi do końca.
Działa?
Proszę bardzo, Ryszardzie.
Kochani, zróbmy coś praktycznego dla studentów dzisiejszych. W Polsce jest milion dwieście tysięcy studentów, dwieście tysięcy w Warszawie. siedemdziesiąt procent w Polsce studentów musi pracować, żeby być studentami. Połowa z nich musi pracować więcej niż inni, żeby mieć co jeść i gdzie spać. To nie jest sytuacja, która może trwać wiecznie. Domów studenckich uczelnie raczej nie budują. W strasznym P R L-u powstały te, które jeszcze istnieją. W Warszawie jest dziewięćdziesiąt dziewięć domów studenckich prywatnych niewielkich. Inwestorzy z Litwy przerabiają teraz dwa wielkie biurowce na domy studenckie. Ja uważam, że nasza Komisja Historyczna Ruchu Studenckiego mogłaby się zwrócić do Sejmowej Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży z takim wnioskiem, żeby ta komisja wystąpiła z dezyderatem pod adresem Rady Ministrów o zwiększenie stypendiów i nakładów na utrzymanie studentów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To zadanie dla lewicy na pewno, także może pan marszałek tu. Jak mówi Włodek, minister Wieczorek, nasz Darek przeznaczył miliard złotych na remont akademików w różnych ośrodkach akademickich po to, żeby się i standard, i miejsca pojawiły. Wiem, że profesor Henryk Skarżyński chciał zabrać głos.